Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w odcinku z Bedwars. No i tak, jak po tytule już możecie zobaczyć, robimy dzisiaj film Caring My Bed, e, Caring My Girlfriend on Bedwars. Em, czyli osłaniam swoją dziewczynę na Bedwarsach, jakby jestem takim e, defenderem, takim Iron Golemem. Jestem z nią na Discordzie. Um, do...
Nienawidzę tego słowa. Nie pytaj się.
Trudno.
Połowa żelaza, gimme.
Dobra, już ci daję żelazo. Dobra, ja już się buduję do ludzi.
Git.
Kurde no, nie wiem tylko jak się budować, czy się budować double clickiem, czy się nie budować double clickiem. Dobra, buduję się double clickiem.
Jak chcesz, jak ci wygodnie.
No właśnie, normalnie mi się wy... Kurde, i wiedziałem, że spadnę. No, standardowo. Nienawidzę tej metody. Dobra, <laughs> będę po prostu trzymać ten przycisk.
Brawo.
O nie, czerwony do nas.
No to, to, to.
A co tutaj ty próbujesz osiągnąć, gościu? O shit.
Ała!
Odsuń się.
A kto, czemu? Kto, z jakiej racji miałabym się...
No bo jestem, kurde, tutaj beast boyem i zabijam wszystko i wszystkich.
Jesteś bestią?
No. Rozwaliłem każdego i rozwalam teraz Imbeda.
Nie, nie jesteś bestią. Jesteś zbyt... Jesteś... Nie, bestia jest za fajny dla ciebie.
No wiem. No wiem, a on też jest niski strasznie. Chociaż w sumie jak się zmieni w żyrafę, to jest najwyższy w sumie.
Przepraszam, to ja jestem od ciebie <laughs> niższa już.
Nieważne. Dobra, idę im wjechać na Papulsona.
Idą do nas.
No widzę go. On nie ucieknie po, po, ten od mojej potęgi butterflyowania. Na myszce Glorious Model O.
Aha.
Minus niestety.
Rozwalaj, rozwalaj, rozwalaj. Ja będę cię... Ja będę cię tego...
Znaczy rozwaliłem już rok temu. Rozwaliłem.
Serio? Aha.
No, on teraz ucieka.
No nie, jestem opóźniona w rozwoju.
Nie jesteś.
Nie czepiaj się.
Dobra, gościu. It's your... O, ty mendo. No nie mam bloków, pajacu, nie rób tego. No nienawidzę go.
A ja mam. <laughs>
Nienawidzę go. Daj trochę bloku. No nie, on poszedł na mida, nienawidzę tego gościa. Dobra, ja zostawiam tutaj te ity na tym moście i spróbuję go z- ten dogonić i zniszczyć.
Jezus, nie, nie spadnę.
No nie wierzę, on się buduje do góry. To jest tak głupi gość, nie lubię go.
<gasps> O! Diamenty! Dobra, idę kupić Sharpnessa.
No weź, chodź tutaj, mordo, no weź. Dobra, no to kup Sharpnessa. Kurde, no co za leszcz. Fight.
O nie, nie kupiłam tego!
Dobra, nie ma znaczenia, prote... No nienawidzę ciebie, gościu. To ty mnie próbujesz zrzucić? To... No zabił mnie, super. Ech, próbował mnie zrzucić kolega.
Nie umiesz się bić.
No nie umiem się bić.
Nie umiesz się fajtować.
No, to prawda. Zwłaszcza jak mam cztery serduszka.
Patrz, aż, żeby aż to za... Żeby aż to za ciebie robić, no nie. No, żenada, Michał.
No, to prawda. Żenada. Prawda, w ogóle jestem najgorszym graczem. Po co ja w ogóle gram w tą grę? Przecież mógłbym sobie grać w Arka, gdzie nie trzeba w ogóle kompletnego skilla.
Dokładnie.
Po co ja w ogóle w tą gram grę?
Dokładnie.
O shit, ale jestem słaby w tą grę.
Po co ty w ogóle nagrywasz na YouTubie?
No właśnie, po co ja to robię?
Jesteś beznadziejny. No błagam cię.
No jestem. Dobra, gdzie jest ten gość?
Ej, ten...
Ten typ. E, chyba schodził na dół, jeśli dobrze mi się wydaje.
O, siema, mordo. Nie, zdechł, ma sześć emeraldów, a raczej miał, bo ja jestem najlepszy i go zabiłem.
To dobrze mi się...
Może dlatego, że nic nie robił.
Różowy, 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 różowy.
Siema! O Boże.
Stary. Ej, no nie. Tak się nie robi.
Czekaj, trzymaj to. O, ty różowy.
Dziękuję. Ja spadam do bazy.
Ja w ogóle nic nie dost-, ja dostałem takie obrażenia.
Z jakim ty mieczykiem walczysz, koleś?
Stone'owym.
<laughs> Ja mam żelazny.
W ogóle nie mam chyba tekstur jakiś ten w bazie, bo kompletnie nie mam niektórych tekstur i to jest jakiś trochę żart. Czemu ci różowi mają wszystko? Dobra, weź wracaj do bazy, bo ja zaraz i tak zginę, bo mam jakieś cztery serduszka i gość ma wszystko, a ja nic nie mam.
No właśnie wracam. I kupię... Nie, nie kupię nam Sharpnessa, brakuje jednego diaksu.
Mordo.
Um.
No, zabił mnie, no to super. Muszę sobie kupić lepszy staw, bo inaczej nie, nic nie zrobię. Gościa widzę że w żelazniaku. Iron, w żelazniaku z tym.
Dobra, będę, będę montować nam obsydian, nie?
No, o, masz osiem emsów?
No.
No to nieźle. Dobra, nie chcę...
Jeszcze aż takim ułomem tej gry nie jestem.
No nie. A czy ja coś powiedziałem?
A, a czy ja powiedziałam, że coś powiedziałeś?
Nie.
No właśnie, to co się czepiasz?
Strasznie trudna konwersacja.
<laughs> Ze mną zawsze się trudno gada.
Dobra, trzeba tych pinków zabić, bo oni nam tutaj zabierają wszystko i próbują się jakoś tutaj wydziwnić. Nie wiem w ogóle jakie to jest słowo.
Totalnie zapomniałeś o tym, że ja dalej będę montować w tym momencie.
No to sobie montuj. Nie wierzę w siebie, naprawdę. Nie wierzę w siebie. I swój ping w tym momencie. Dawaj, dawaj, montuj, ja jestem w bazie.
Muszę, muszę być trzy razy ostrożniejsza niż w życiu jestem. Dzięki.
W ogóle nie wiem, po co ja kupuję zazwyczaj te toolsy i tak pewnie wbija się z T N T. Nie wiem, po co ja to robię, no ale... Zawsze zmarnuję dwadzieścia irona. Chociaż czasami się przydają te toolsy, jak ktoś ma na przykład obsydian. Ale weź ping, no nie rób tego, bo ty się jak zwykle budujesz, a później mi skaczesz i robisz mi criticale z jakiegoś miecza Iron Sharp, no. Gościu, co ty robisz mi krzywdę, no.
<laughs>
Nie nauczyli cię, że się nie bije?
Aż tak cię to boli?
No, serio, serio, ja dostałem dwa uderzenia i już straciłem cztery serduszka. A to dosyć dużo.
To może to z tobą coś jest nie tak, a nie...
<laughs> No nie wiem, no... Protection jeden Iron, a oni mają pewnie jakieś Protection sześć tysięcy. Chłopaki, ale nie bijmy się. Pokój na świecie.
<laughs> Tak, pokój na świecie.
Pokój na świecie.
Bedwarsy, zabijanie, niszczenie łóżek, pokój na świecie, tak.
No pokój na świecie, po co? Po co się bić? Po co się bić?
Mhm.
O, nienawidzę siebie.
Mhm.
Jeżeli nie przeżyję tego. Nienawidzę siebie.
Ty gen...
Uderzył mnie raz, ale stracił beda, więc tak naprawdę w sumie...
O! Pinki nie mają!
No nie mają, bo pan Aqua jest najlepszym kolegą i nam ten zepsuł, w sensie im beda.
Jej! Za ile jest? Za dwadzieścia cztery.
Co, łuk chcesz? No to masz dziewięć golda.
Nie, nie, wcale. O, idealnie!
No przecież wiem, że chcesz łuk. No widzisz, kurde, jak ja jestem prezentowy kolega.
No weź, tylko wiesz, ja ten łuk na razie odstawię sobie.
O nie, zabiję się zaraz.
Ja znając życie bym spadła z tym łukiem. Więc zostawię go sobie na razie.
Dobra, jedę do Aquy, bo oni zaraz sobie stwierdzą, że chcą do nas pójść, bo... Albo już stwierdzili, że chcą do nas pójść, nie wiem. Chwila. Zostaliśmy tylko z jed...
Możemy, im, możemy ich po prostu rozwalić, proszę.
No a co robię w tym momencie? Dobra, spróbuję się tak schajdować.
To pozwól, że ci trochę pomogę.
O, nie wierzę, oni mają trapa jak zwykle. Ale dobra, bed jest mój.
Yy, a nie łatwiej byłoby ci po prostu zabijać, bym też była obok.
No fajnie by było ten...
Halo.
Tylko ja muszę z nim... O, shit, Pink, co ty tutaj inicjujesz? Czemu ty niszczysz beda? Ty nie umiesz czytać czatu, mordo?
Działanie twoje solo mnie denerwuje.
Ty czatu, cza, cza, co on robi w ogóle? Czemu on niszczy Pink, e, ten, Pink niszczy beda Akle, jak mu zniszczyłem dosłownie trzy sekundy temu? Nie wiem, czy on czytać nie umie, jakiś...
Bo jest ułomny umysłowo.
Niemożliwy jest. Możliwe, to też możliwe, ale nie bądź toksyczna, bo to są tylko gracze głupi.
Halo.
O tym...
Ja jestem bardzo toksyczna.
Ojoju! Ale ma Iron Sharpness i to mnie boli bardzo. Musimy mieć Prota dwa.
O czym ty do mnie mówisz? Ja jestem okropnie toksycznym człowiekiem.
Kurde, musimy sobie kupić jak nic Protection dwa, bo to... Albo Sharpnessa, bo to też może pomóc.
Ale sharpne... Aha, sharp... Nie mamy sharpnessa? Ja nie kupiłam sharpnessa?
No nie mamy. Nie.
To jest... Daj mi te diaksy, daj mi te diaksy, no!
<laughs> Moje diaksy!
<laughs> Strzelić cię fireballem?
No dawaj. Healpoola kupię, bo to czemu nie?
Luz. Jestem na środku. I będę miała po...
Okej. Mamy Protection dwa i Sharpa, wiesz?
Będę miała po... Nie. Nie, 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 nie. Nie ma szans. Nie masz... Nie.
Ktoś zabrał emeraldy, prawda?
O stary... Stary, jeśli dobrze pójdzie, to będę miała dwanaście emeraldów.
No to jeszcze jeden jest koło naszej bazy, ale nie będę zabierać, bo mi się nie chce i tak idę kogoś zniszczyć. A, zostaje tylko Aqua, którzy beda nie mają. Tylko że wystarczyłoby ich znaleźć, tylko trzeba mieć cholerne osiem emeraldów.
Mam czternaście!
Trzeba mieć osiem emeraldów na trackera, ale to się nie opłaca bardzo, bardzo, ale to tak bardzo, więc bez sensu. <laughs> Ja sobie poczekam na Prota trzy. O, widzę jednego Aquę. To nie czekam na Prota trzy i idę go zabić.
Ej, dlaczego to nasze przejście jest takie okropne? Ja się zawsze boję, że spadnę.
No wiem. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Sobie, sobie troszeczkę podbuduję, przepraszam.
O nie, Aqua, Aqua, Aqua. Co ty robisz tutaj? Co ty inicjujesz, mordo? O ty.
Jej.
Go-, gościu! Gościu!
Co mam kupić za te emeraldy?
Seta.
Ok.
I możesz mi też dać na seta.
Pięć, więcej nie da.
Czemu ty grasz na jeden piętnaście albo szesnaście?
No, <laughs> no bo tak mam, na tym mam teksturpaki, a nienawidzę grać na niższych wersjach, dziękuję.
Dobra.
Wytłumaczone, wytłumaczone.
Mm, jeżeli będzie ci się chciało, to możesz...
Blue mają łóżko, a, a my jesteśmy blue.
No, bo my jesteśmy. Bo my jesteśmy blue.
Wy, ty, wy.
Trzeba było w ogóle Aquę tak zabić, nie? Widziałem go na midzie, ale no niestety dostałem na Papulsona z miecza żelaznego z Sharpnessem. Tak trochę to bolało.
Na midzie go widziałeś. To, psz, to pozwól, że zrzucę go łuk. Błagam.
No możesz spróbować, jeżeli gdzieś będzie w jakimś takim śmiesznym miejscu do zrzucenia. Naprawdę nie wiem, gdzie oni mogą być. To jest jakiś, nie wiem, pra... Czemu oni kupili trapa, jak oni nawet beda nie mają? No chyba, że są u Pink. Gdzie jestem właśnie, no to... Siema chłopaki, jak tam? Jak tam życie? Siema mordo, siema mordo. G G!
Niszczysz ich, prawda? No nie! No popsułeś mi rozgrywkę. Ne, ne, ne.
No ogólnie gramy sobie jeszcze jedną rundę. Ona w ogóle nie wie, że ja nagrywam to. Więc no. Dobra, wracam na rozmowę.
<clears throat>
Dobra, gdzie jesteś? Bo teraz gramy na solo.
Gardło. No ja jestem yellow! Czy ktoś do mnie idzie? Nie, no błagam cię.
Bo czemu nie? Siema, Red.
Nie idziesz do mnie.
Jestem najlepszy w klaczy, no po prostu to jest po prostu, nie wiem. Czemu by nie zagrać na solo? Dlatego gramy na solo.
A...
Lubisz solo, nie? O, siema czerwony.
Ja uwielbiam solo.
Czemu ty mnie bijesz z ręki?
Zwłaszcza, zwłaszcza, że...
Dobra, fair fight, fair fight. No aha, dobra, jak go zone-tapowałem z mapy, no to...
<laughs> Zwłaszcza, że iż gdyż ja e, wczoraj i dzisiaj po prostu twierdząc, że ja muszę w końcu z tobą wygrać, będę koksić. O nie, zielony do mnie idzie. Dobrze, dobrze.
Ty jesteś...
Chcesz, to będziesz...
Y, ty jesteś yellow, nie?
Tak.
To idę zniszczyć zielonego.
Chodź tu. Chodź tu. Ej, ten debil do mnie przyszedł, bije się właśnie ze mną.
O, ale jestem słaby w budowaniu.
Ale ja z nim wygrałam właśnie z nim klepę.
Ale jestem słaby w budowaniu.
Jej, czuję się taka, czuję się taka lepsza.
A ja się nie czuję dobrze, bo ja, ja nie umiem w ogóle się budować. Nie wiem, co ja w ogóle robię na tym trybie. Boże, i nawet kupować nie umiem, no.
Czuję się lepsza od niego.
Kupiłem trzy żelaz... te, trzy kamienne miecze, no. To jest po prostu jakiś prank, co ja tutaj odkrochmalam.
<laughs> Spadł!
No, widziałem, że go zrzuciłaś z fireballa. Nie bój się, to ja idę.
<laughs> Za debil.
Nie zabiję cię.
To po... No nie zabiję, bo ja właśnie do niego idę.
Idę tylko zabić tego... No, ja idę do zielonego.
No to nieźle, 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 nieźle. Aha, jakby co, ja, mnie tutaj nie ma, ja, mnie tutaj nie ma.
Zniszczyłam mu łóżko.
No i sztos. Uważam, cię goni.
Ała, ała! No jak on mnie bije! <laughs> Jeszcze mnie zabił!
Jeszcze cię hitnął na koniec, co za typ. Dobra, ja idę niszczyć resztę ludzi.
Co jest?
Dobra, idę do Greya, bo mnie krzywdę robi. A, zrobiłem ten, ci przejście na diaksa jakby co.
Ojej! Wait, dlaczego ty mi pomagasz?
No bo lubię. Bo chcę, żebyś wygrała. Jak chcesz wygrać ze mną na Bedwars, no to muszę ci pomóc. Znaczy ja nie twierdzę, że jesteś słaba, ani nic z tych rzeczy.
W tym momencie właśnie to powiedziałeś, geniuszu.
Ale... Nie. Nic nie powiedziałem. Co ja powiedziałem? Nic nie powiedziałem.
Jasne, jasne.
No nie, nic nie robię przecież. Dobra, muszę sobie kupić seta.
Czy ty naprawdę nie wiesz, jak do kobiet się zwracać?
Nie. Może dlatego, że gram w Minecrafta przez całe życie.
No.
Cała o mnie prawda. No niestety.
Całe życie z Minecraftem.
Ja naprawdę powinienem zrobić sobie... Ja naprawdę powinienem być stand-uperem i zrobić taki kurde ten program. No oczywiście, że nie ma nikogo. E, powinienem naprawdę zrobić. Jak Giza miał... E, ludzie, m, trzymajcie kapelusze, to ja powinienem mieć całe życie z Minecraftem. Naprawdę, ja powinienem mieć coś takiego. Dobra, sza, e, nie szary, tylko... O nie, Aqua, czemu mnie widzisz? Czemu ty mnie widzisz?
Jezu, ale mnie zba- ale mnie zladżyło.
O, Aqua, no nie przetrwał tej próby. Dostał tyle razy na Papulsona. O shit, a co mu tutaj robisz, Pink? Co ty, Pink, tutaj inicjujesz mi tutaj? O, ty mendo. Ale mnie zrobił, kurde.
Pink chce cię zabić.
No, zabił mnie, bo od dołu się ma większy dystans bicia. I trochę mi to przykro się robi z tego powodu. No ale dobra.
Dobra, chcesz się bić?
Nie.
Chcesz się bić, Pink? Chcesz się bić? To będziesz się bić.
Co, bijesz się? Bijesz się z nim?
Co?
Bijesz się z nim, czy będziesz się z nim bić?
Nie, będę. Będę. Znaczy, ja, ja go zabiję. Nie ma szans, że mu... Po... Ty, tylko pytanie, gdzie jest Pink? A to jest moja baza.
No, tak trochę daleko. Zastanawiam się, czy kupić na niego seta.
Mogę jednego diaksa? Nie, jedne diaksy są za dość dużo czasu.
O, pan Pink padł.
Pozwól, że dojdę do twojej bazy. Jestem w twojej bazie.
Nie ma problemu.
Spokojnie, nic ci nie zniszczę.
Spokojnie, możesz sobie zabierać mi generator. Tak mi na razie nie ma.
Nie, nie zabrałam. Akurat ci nie zabrałam generatora, ci powiem.
Ale nie, masz na razie zabrać, bo na razie nie zamierzam umierać. Ty...
Ja dobry człowiek jestem, ja generatorów nie zabieram.
No, ja zabieram wszystkim z bazy, których jestem. Nie jestem dobrym człowiekiem w takim razie. O, pan Pink dostaje w japę od pana Aquy, albo jednak nie.
Dobra, jednak ci zabiorę generator.
To zabierz mi generator. Ja ogólnie się biję z panem Pinkiem. Spróbowałbym dostać się do niego na balon, żeby dostać... No co, super mi wyszło.
A ty jesteś głupi jednak.
Siema, Pink? No, jestem trochę, no. Ale go <laughs> dobra, zabiłem go w ogóle.
Czerwonych nie ma, dobrze. Czekaj, to zostałam tylko ja i ty? A, okej.
No, no zabiję tylko tego typa, nie? Znaczy nie zabiję go ogólnie, bo mu zostanie cztery H P.
Jeszcze zielonego trzeba zabić. Zielony jest!
Jak zielony jest, jak...
A ja mam obok niego bazę!
Jak zielony jest, jak go nie ma.
W sensie, u mnie pokazuje, że on żyje.
A... O Jezus, Marek, mnie wystraszyłaś. Nienawidzę takich jumpscarów.
<laughs>
Widzieliście to w filmie w F NAF. Nienawidzę tej gry ogólnie.
Ta. O, jej! Ja kocham tą grę. Kocham. Kocham, to jest moje życie. Ta gra to moje życie.
No, szczerze, ty ile ty, ty każdą część F NAFa grałaś, nie?
Zielony jest w bazie, zielony jest w bazie chyba. Zielony jest w bazie.
Ty w każdą część F NAFa gra, grałaś, nie?
Tak, ee, w ka- nie, nie grałam w każdym.
A grałaś w Sister Location?
E, grałam w Sister Location.
Bo ta, ta część F NAFa jest dla mnie najgorsza, nie dlatego, że jest straszna, tylko że jest obrzydliwa.
Jezu, ja przeszłam całą, całą
Pink Team has been eliminated, bo sobie umarł z wo do Voida spadł sobie, no to niezły gość. A ogólnie zostaliśmy tylko my, wiesz o tym?
Przeszłam całe Sister Location.
Jaki debil ze mnie, naprawdę nienawidzę siebie.
Nieprawda. Zielony mi, poka- mi pokazuje, że zielony jest w grze.
No ale go nie ma. Zobacz sobie na tabie. Bo on zdiskonektował, dlatego go pokazuje, że on żyje.
Czekaj, zaraz sprawdzę. Co jest?
Chcesz emeraldy, bo idę w sumie? A mi się nie przydadzą?
Nie, nie, po co mi?
O cholera jasna, co ja zrobiłem? Po co ja to zrobiłem?
Czemu ty rozwaliłeś sobie łóżko?
Nie, bo potrzebuję bloków, a nie mam.
Jasne. A!
Aha, no to niezła gra.
Jep. No nie, jak ty mnie walisz z łapki?
Normalnie.
Czemu ty nie lecisz z tego knockback sticka? Halo? Halo? Knockback stick nie działa.
Działa, tylko że jak ja wbiegam w ciebie i biję ciebie e, ten butterflyem ręką, to dosłownie moje hity redukują twoje. To tak właśnie działa K B Reduce w Minecrafcie. No zna się te triki, jak się gra w tą grę miliard lat. dwadzieścia cztery na siedem.
Wiesz co? Wiesz co?
No wiem. Co, kupujesz kolejnego, nie? <laughs>
Ja mam wszystko już. Ja się tak ulepszyłam w tym momencie, że no nie ma szans.
No, spoko, spoko.
Ej, pozwoliłbyś mi przejść na generatory osób obok?
No jaha, że tak. A po co mi generatory innych osób?
Czekaj. Czekaj.
Tylko że pewnie sobie kupisz milion tego wszystkiego, nie? Ale mam...
Ja już mam milion wszystkiego.
<laughs> Ale mam fajny pomysł. O, jeszcze mi na to starczy, kurde, nawet nie wiedziałem.
No nie, no nie rób tego.
<laughs> Kocham ten item.
Ja wiem, że ty chcesz zrobić coś złego.
O, ja już to zrobiłem.
Ja to czuję, no.
Dobra. Mam wystarczająco wszystkiego. O, dobra, mam to, to, wszystko. Dobra, wszystko mam. Szczerze.
Aha, okej, dzięki.
Nie.
Nie pozwolą mi wejść na górę.
Prawie wszystko.
Dobra, uciekam sobie, bo wiem, że tak czy siak mnie zabijesz. Ha, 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 nie mam z tobą...
<laughs>
Nie mam z tobą szans wręcz!
No jak nie masz ze mną szans?
Dlatego właśnie uciekam, totalnie.
To co, gramy?
Tylko że u mnie jest ten, u mnie jest ten plus, że ja mam e, łóżko, ty nie masz. Ja się od tego łóżka oddalam.
A u mnie jest ten plus, że mam wszystko z emeraldy.
No i kupa, nie interesuje mnie.
<laughs> Dobra, to wygrałem to ogólnie.
Nie! Spadłam!
To super ogólnie. Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. Musisz ze mną częściej grać chyba.
Ja nie mogę, no.
Musisz ze mną częściej grać chyba.
Chyba tak. Tylko spróbuj.
I musimy grać na mniej voidowej mapie. Ej, dawaj gramy na ten. Jak będzie, jak będzie na Hypixelu
No, ale ja... Yy.
taki tryb Voidless Bedwars,
<laughs>
to mm, tam dosłownie nie ma Voida, więc będziemy mogli tam sobie pograć, nie? To tam, jak mi powiesz, że spadłaś, to naprawdę. No to, to trzeba mieć talent, żeby spaść na mapie bez Voida. To jeszcze... O cholera jasna, mi się zepsuł.
Aha.
<laughs>
Ała! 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 No dlaczego?
Punchball!
Ała!
That's hilarious, wiem.
<laughs> Ała! Za co?
A patrz na to, widzisz to?
Nienawidzę cię, nienawidzę cię, nienawidzę cię!
<laughs> A jeszcze mam ten szesnaście jabłek.
Wiesz co ci powiem? Tyle ci powiem. I foch.
No wiesz ty co.
Se rozwal mi łóżko.
Ale by było mi przykro w tym momencie.
Mhm.
Endstone serio się niszczy fireballem?
Chyba, możliwe.
Cześć.
Jezu, no nie rób tego!
<laughs> Kocham tą grę.
Nienawidzę cię.
Wiem.
A ja cię nienawidzę.
Ole, bym się denerwował.
Co jest?
A mnie zdenerwował teraz ten serwer.
No nie, idź sobie.
Cześć.
<laughs>
O cholera, jasna.
No nie!
Ile masz życia?
Nie no, proszę! Nie! Nie! Nie!
One H P? Co?
Nie!
Jezus Maria, zapomniałem o healowaniu się. Dobra, chodź na lobby. Jestem na lobby pięć, ale chodź na jeden.
Aniu, tego się nie da.
Podejdź do gościa z tym solo. Gdziekolwiek jesteś. Ogólnie ona nie wie, że ja przegrałem specjalnie. Czekam na nią teraz na lobby. No to tak, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego filmu.
Nie.
E, czyli tematyka była osłonienie mojej dziewczyny na Bedwars.
Przepraszam, co? Co? Co?
Dobra, no to dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i pa!
<clears throat> Ej, no nie, wytłumacz to!